Cześć, nazywam się Piotrek Kucharski. Znacie mnie z gotowania i z pieczenia w różnych programach kulinarnych. Tym razem w programie WrocławNaWidelcu zabiorę Was do wrocławskich restauracji, żeby pokazać ich różnorodność, menu oraz to, jak sobie radzą w czasach pandemii. Zapraszam! Bar wegański Wega, znajdujący się centralnie na środku wrocławskiego rynku, to nie tylko miejsce, które serwuje przepyszne wegańskie potrawy, ale to też miejsce z ogromną misją.
Wega jest najstarszym wegetariańskim i wegańskim lokalem w Polsce. Działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, nieprzerwanie w tym samym miejscu, czyli już trzydzieści trzy lata. To, że byliśmy pierwszym lokalem, y, powodowało, że bardzo, y, wiele pracy mieliśmy z tym, żeby samodzielnie opracować jakieś dania, które by były smaczną wersją tego, do czego ludzie byli przyzwyczajeni w wersjach mięsnych. Nie było wtedy ani internetu, ani książek kucharskich tego typu, ani innych takich lokali, nawet za granicą. Ciężko było znaleźć, mimo że wyjazdy były ciężkie, ale staraliśmy się szukać inspiracji wszędzie. Nasi klienci są bardzo różni. Y, Mamy od trzydziestu ponad lat, y, gości, którzy nas odwiedzają często. Y, Mamy gości, którzy przyjeżdżają z innych miast, z innych państw i się cieszą, że ten lokal jeszcze istnieje. Mamy z nimi też często kontakt przez Facebooka.
Radku, jesteśmy w wegańskim barze, ale powiem Ci szczerze, te dania nie kojarzą mi się tak typowo z takim wegańskim jedzeniem. Możesz opowiedzieć pokrótce, co, co leży na talerzach?
Tak, wybór dań i tych talerzy rzeczywiście jest nieprzypadkowy, a to dlatego, że może zacznę z innej strony. Sercem każdej restauracji jest kuchnia. My mamy to szczęście, że mamy dwa serca tak naprawdę, dwie niezależne kuchnie i dwa pomysły na to, co właśnie dzieje się na talerzach. Oprócz y, smaków świata, ktoś mógłby powiedzieć znane danie y, pad thai, w naszej wersji pad thai mango z autorskim sosem y, naszej kuchni, to jakby po drugiej stronie stołu pierogi, ruskie pierogi i kotlety, o które zapytałeś. Pierogi ruskie sto procent wegańskie.
No właśnie, <laughs> no bo ruskie to ser, ale...
Tak, tak. Smakiem tych kotletów jest tofu. E, tak, oprócz oczywiście tofu i, i, i ziemniaków, e, mieszanka naszych przypraw, które są e, naszą tajemnicą, ale oczywiście smakiem dzielimy się e, z największą przyjemnością. Kotlety. Kotlety, każdy znajdzie coś dla siebie, tak naprawdę. Czerwony, buraczany kotlet e, z dodatkiem sezamu, słonecznika. E, Super rzecz. Warto pochwalić się również naszym kotletem na bazie ziemniaków z dużym dodatkiem szpinaku, samo zdrowie oraz białka w postaci tofu. No i kotlet ciecierzycowy. Trzy różne smaki, trzy różne totalnie pomysły na kuchnię, ale w wersji wegańskiej. Oczywiście każde nasze danie jest sto procent wegańskie.
Nawet samo, wiesz, słuchanie o, o tych daniach sprawia, że ja czuję, że one są bardzo smaczne. To jest, to jest że, że tam jest sezam i wszystko, e, ale zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, ostatnia, no obok Ciebie stoi, jak nic serniczek.
Prawie, prawie trafiłeś. Oczywiście tak. Serce restauracji to, to kuchnia, ale my mamy jeszcze to, to szczęście, że mamy jeszcze trzecią, trzecie serce, bo powiedziałem o dwóch. Nasz, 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 nasz kącik cukierniczy, właściwie duża pracownia. Jesteśmy, myślę, że nieskromnie powiem, już rozpoznawalni z, z wypieków słodkości, ale w wersji wegańskiej. Także to jest tofurnik. Dla wielbicieli sernika wspaniały wybór. Ale nie tylko tofurniki z naszej kuchni wychodzą, bo i pieczone ciasta brownie, różne ciastka, torty makowe, marchewkowe, przeróżnej maści. Jesteśmy w stanie odpowiedzieć na każdą potrzebę, ale też i, i spełnić przyjemność chyba każdego.
To powiedz mi teraz, jak taka restauracja, która ma trzy serca, nazwijmy to, że może ma trzy życia, jedną pandemię przeżyliście, <laughs> teraz druga, to drugie serce, drugi bieg. Powiedz mi, jak sobie radzicie teraz w tych czasach, jakie dania sprzedają się na wynos?
Przygotowaliśmy się rzeczywiście dość porządnie do, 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 do serwisu naszych dań na wynos. W tej chwili właściwie większość naszych, naszych dań z karty jest dostępna w wersji na wynos. Jesteśmy w stanie spakować praktycznie każdy ulubiony smak naszych gości i, i dowieźć bezpiecznie we wskazany adres. Także, ale nie tylko dowieźć, bo oczywiście też możemy przygotować wcześniej, spakować i, i każde dania można odebrać u nas też osobiście na wynos. Także w dzisiejszych czasach wynosy, dostawy yy, są dostępne. Proszę do nas dzwonić, można nas odwiedzić na naszej stronie internetowej, gdzie uruchomiliśmy serwis do zamówień yy, barwega kropka p l. Tam można sprawdzić zawsze taką aktualnie dostępną ofertę i od razu zamówić do, do domu.
Dzięki temu, że działamy tak długo, powstało w Wedze też wiele inicjatyw, między innymi y, współzakładaliśmy Wrocławskie Stowarzyszenie Miasto Drzew, Ogólnopolskie Stowarzyszenie y, Otwarte Klatki. Dzięki kontaktom z naszymi gośćmi udało się wiele zrobić, także w przestrzeni kultury, y, ale też y, jakby promowania zdrowego trybu życia, co kiedyś było bardzo istotne, bo było niepopularne, nie było informacji na ten temat, więc kiedyś organizowaliśmy dużo i warsztatów, i wykładów na ten temat. W tej chwili nie jest to już takie potrzebne, ponieważ mamy łatwy dostęp do informacji, którego kiedyś nie było.
Od dwudziestu lat na wrocławskim rynku działa znana wszystkim wrocławianom restauracja Pod Papugami. Sprawdzę, czy ten niepowtarzalny klimat da się jakoś przenieść do Waszych domów.
Restauracja dokładnie została założona dwadzieścia lat temu. W tym roku obchodzimy cudowne dwudziestolecie. Niestety troszeczkę e, czasy nie są sprzyjające, bo mieliśmy cały cykl imprez e, przygotowany właśnie z tej, na tą okoliczność. Ale już dwadzieścia lat istniejemy na wrocławskim rynku, tutaj w centrum miasta i od dwudziestu lat raczymy naszych gości, mam nadzieję, bardzo dobrą europejską kuchnią. W kontekście niestety kowida musieliśmy mocno zmienić profil, ponieważ co chwilę nas zamykają i, i, i ta perspektywa otwarcia restauracji jest taka zawsze gdzieś tam znikoma. W związku z tym, żeby nie tracić etatów i żeby utrzymać ciągłość jednak prowadzenia tej restauracji i ciągłość działalności, kombinujemy, stajemy na rzęsach, na uszach i na głowie, żeby, żeby cokolwiek w tym, w tej, w, w tym temacie zrobić i jednym z naszych takich flagowych w tej chwili konceptów są to delikatesy, które nazywają się Loro Deli, z hiszpańskiego Loro Papuga, Deli, delikatesy, markowane naszą restauracją, no, którą już mamy od dwudziestu lat, w związku z tym to ja myślę, że to jest taka fajna marka.
Jest ze mną Mariola Mączak, szefowa kuchni restauracji Pod Papugami. Próbowałem powiedzieć, że jest legendą <laughs> tego miejsca, ale oczywiście jest związana bardzo długo z tym miejscem i, i, i w tych czasach również ma jakiś ciekawy pomysł na, na to miejsce, prawda? Ponieważ przede mną jest kaczka, ale też są słoiki. O co chodzi, Mariola?
Chodzi o to, że długo zastanawialiśmy się, co w tej sytuacji trudnej dla nas wszystkich wymyśleć i co stworzyć, żeby goście czy klienci chcieli od nas kupować, żebyśmy mogli dalej utrzymać miejsca pracy i dalej ta restauracja funkcjonowała. I stwierdziliśmy, że jednak najlepszą decyzją i najlepszym pomysłem będzie to, co mamy najlepszego, zapakować w słoiki i to, co mamy najlepszego i w czym się specjalizujemy, dać ludziom na wynos.
Czyli ta kaczka jest w tych słoikach? Nie.
<laughs> Ta kaczka w tych słoikach nie, aczkolwiek tą kaczkę możemy kupić na wynos w całości lub w połówce. Zawsze słynęliśmy z kaczki, tylko do tej pory bardziej skupialiśmy się na elementach, czyli albo na piersi z kaczki, albo na nogi, nodze z kaczki, albo na wątróbce z kaczki. Tutaj jednak chcieliśmy wrócić do wspólnego jedzenia posiłków i dzielenia się jedzeniem, gdzie ja uważam, że to jest najpiękniejsza część w naszym życiu, czyli wspólne e, siedzenie przy stołu i dzielenie się posiłkiem. I ta kaczka jest teraz tutaj fantastycznym przykładem, bo jest to Danie dla czterech osób spokojnie może się najeść.
No i to dorosłych bym powiedział.
Tak.
No, tak, tak, tak.
No i jakby mm, wspomnieniami możemy wrócić do dzieciństwa, no bo jakby pamiętamy to, znaczy ja osobiście pamiętam to z mojego rodzinnego domu, jak się jeździło do babci i to było naturalne, że w sobotę czy w niedzielę jest rosół z kaczki, są, jest kaczka na obiad pieczona, czy gęś, czy dzikie ptactwo, gdzie teraz tak naprawdę rzadko się z tym spotykamy.
Konkretna kaczka. Oczywiście.
Jednak ludzie wybierają inny rodzaj drobiu.
Wydaje mi się, że to jest doskonała oferta na, na, na zbliżające się święta, nie tylko jako, nie wiem, uzupełnienie e, sobie, nie wiem, dań świątecznych, ale przecież to są świetne prezenty, prawda?
Tak, jak najbardziej. I tutaj y, będziemy mieli w ofercie dla klienta indywidualnego, jakże dla firm, y, zestawy z naszych tutaj produktów jako doskonało, jako prezent świąteczny.
Kurczę, ja osobiście cieszyłbym się, jakbym dostał na przykład takie masło krewetkowe, także droga rodzino, do boju, do dzieła. Młoda Polska to bistro, które stawia na nowoczesne wydanie kuchni polskiej. Sprawdzę, jak wyglądają takie dania w ich wydaniu.
Restauracja jest otwarta, czynna już od ponad, od ponad roku. No, pomysł był bardzo romantyczny, bo jakby robiąc już inne biznesy w różnych branżach, gdzieś wszędzie ta przyjemność była wokoło gastronomii. I stwierdziłem na początku ze swoim wspólnikiem i potem zapraszając Beatę do pewnego, do pewnej współpracy, że stworzymy bistro, bistro jakiego nie ma we Wrocławiu. Bistro, gdzie będzie, gdzie będzie grało pianino, gdzie będzie dużo polskiej, dobrej jakościowo wódki, gdzie Beata przemyci swoje autorskie przepisy i swój pomysł na polską, na polską kuchnię. No i wdrożyliśmy to, to w życie. Udało nam się stworzyć coś pięknego, ponieważ naszymi gośćmi są przede wszystkim wrocławianie, lokalesi. No, jesteśmy na rynku wrocławskim, na Placu Solnym i często jest, myśli się, że to jest turysta. A my ściągamy wrocławian i, i to jest każdy po prostu, od, od foodies po biznes. Generalnie jakby stworzyliśmy klimat, który jest niezobowiązujący. Jakby wszyscy są tutaj mile widziani, się dobrze czują.
Beata, leżą przede mną dwa skrajnie różne dania, bo tu mamy piękne klopsy na gładkim pire z ciekawymi dodatkami i taka naprawdę konkretna buła. Wyjaśnij mi, o co chodzi. <laughs>
To do, dobrze zaczęliśmy, ponieważ te dwa talerze przedstawiają profil funkcjonowania Młodej Polski w, ostatnim, w ostatnich czasach.
Okej.
To jest bistro, bistro i pianinko, muzyczka na żywo gra, goście się cieszą, popijają dobrymi destylatami, a to jest czas lockdownu, czyli zmieniliśmy, już, już widać, że zmieniliśmy zupełnie formę funkcjonowania i z takiej Z takiej bistrowej formy, mm-hmm.
Mhm.
prostej, ale jednak bistrowej, która może być serwowana tylko na talerzu, przeszliśmy w comfort food zamknięty w bułce. Ja pamiętam, jak przy pierwszym lockdownie przez, zamknęliśmy się, otworzyliśmy delikatesy i mówimy, wow, cały Wrocław będzie zamawiał od nas tatary, kiełbasy nasze, nasze wyroby. I pierwszy dzień, <laughs> drugi dzień słabiutko. <laughs> Więc przyszedł Tomek, Tomek do domu i mówi, Beata, gdybyś taki obiad domowy, taki comfort foodowy obiad w bułce zamknęła. Zrobiliśmy taki comfort food w polskim stylu w sumie, bo schabowe, mielone, kotlety jajeczne jak na kolonii w Darłówku. Pozamykaliśmy w bułach, pokręciliśmy swoje sosy, moje autorskie dodatki, no i rzemieślnicza buła i poszło, i udało się.
No dobrze, ja jak wiesz, mam dużą rodzinę, to bułę poproszę na wynos, a spróbuję tego, korzystając z okazji, że jestem tutaj w tym bistro i, i na, na tą chwilę sobie pozwolę i skosztuję.
To ja ci poopowiadam, co będziesz próbował.
Mów właśnie, co tu jest.
Młoda Polska to jest autorska kuchnia, jest wiele tutaj, wiele tutaj potraw jest oczywiście inspirowanych naszą rodzimą kuchnią, więc jest i matias, i śledź, i pierogi ruskie. Aczkolwiek to jest taki nasz hicior w Młodej. Wołowe klopsy z kimchi. Mamy też tu na kuchni takiego pozytywnego wariata, co wszystko kisi i e, marynuje, więc z naszym kimchi jest tu mielony antrykot, kawałek takiej tłustszej części z wołowiny, czyli taka łopatka. E, Też to wszystko zmielone, jest przeglazuro. No i pire z cheddarem, pikle z cebuli. Umami, słodko, kwaśno, słono, wszystko się łączy.
Powiem Ci, że lubię tego pozytywnego wariata, bo to kimchi w klopsach wołowych na tym pire. Chciałbym to zamawiać też w bułach. Uch.
Może to jest pomysł, żeby kolejna buła była z, buła, buła, buła była z klopsami, piklowaną cebulą. Wymienimy pire na coś innego. Dzięki, Piotrek, dzięki, dzięki.
To ja dziękuję.
Dobre pomysły w tych czasach w cenie, naprawdę.
Uuu. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Wspierajcie wrocławskich restauratorów, zamawiając u nich jedzenie na wynos. Bazę ich znajdziecie na stronie wrocław kropka p l. Dziękuję i do zobaczenia.